Dzisiaj zadajmy pytanie i poprośmy o odpowiedź pole energetyczne Kronik Akaszy. O co pytać? O wszystko. Jak pytać? Tak, żeby uzyskać odpowiedź tak lub nie. Tak oznacza, że mówi świat, to akceptacja, czyli prawda. Wyciągając nie, świat mówi, to płynie z twojej głowy. Dlaczego tak? Popatrz, jesteś odbiornikiem. I to radio po prostu jest. Kiedy ono zaczyna grać tą odpowiednią dla ciebie stację? Wtedy, kiedy nastawisz odpowiednią częstotliwość. Czy kłócisz się, kiedy gra SK, że to nie SK, a gra RMF? Nie. Dajesz wiarę, pewność i dostrajamy się do tej częstotliwości, z której czytamy, którą słyszymy, na którą po prostu odpowiadamy. Zadam takie pytanie, czy według świata, czyli tej energii na zewnątrz, no nie w moim przekonaniu, ale czy według świata zdrowie, moje zdrowie dla mnie jest najważniejsze? Czy według Kronik Akaszy zdrowie moje jest dla mnie najważniejsze? Zdrowie. Na to zdrowie składa się wszystko. Więc czy na dzisiaj potrafię dokonywać wyboru, dbając o swoje zdrowie? Odniosę się do tego i powiem Tobie o tym, ponieważ dokonując wyboru wcale nie oznacza, że ten wybór jest łatwy. Wybór, którego dokonuję, patrząc na swoje zdrowie, on jest bardzo trudny. Początki były takie, że ja nie umiałam dokonywać wyboru, myśląc o sobie. Rzeczy, które miałam, mam, wybrzmiewają się nadal, to to, że nie bądź pępkiem świata, nie bądź samolubna, nie ty jesteś najważniejsza, pomyśl i zadbaj najpierw o wszystkich, jesteś matką, bądź dobrym człowiekiem, podziel się, weź oddaj, masz. I wprowadzałam siebie, co za tym idzie swój świat, w tą niewygodę, że ja coś muszę zrobić, ale wcale nie mam na to ochoty. Ja przez długi czas miałam żal i pretensje o to, że świat się ze mną nie dzieli. Czyli, że to właśnie mi nie daje, tak? Czyli patrząc na zewnątrz miałam tą złość, że ktoś, kto zarabia, nie potrafi mi oddać, bo przecież to jest tak niewiele tego czegoś, co on musiałby mi oddać, żebym ja miała lepiej w życiu, żeby było mnie stać, żebym mogła spokojnie kupić dla dzieci to, co potrzebowałam w moim świecie, zagwarantować tak, żeby nie pożyczać wiecznie. Co myślę na dzisiaj? Na dzisiaj Wiem, że doświadczyłam tej drugiej strony, czyli jeśli był moment, że ja oczekiwałam, że świat mi da, bo on jest wręcz w obowiązku, żeby mi dać, to rozumiem, że dzisiaj doświadczyłam drugiej strony, że świat oczekiwał ode mnie, że ja mu dam. I role diametralnie się odwracają wtedy, kiedy patrząc na człowieka, chciałabym jemu powiedzieć, co widzę, tego, że to jest jego świat, tego, że on dokonuje tego wyboru, tego, że to nie jest tak, że ktoś go krzywdzi, specjalnie coś mu daje, tylko on dokonuje jakichś wyborów. No i nie jest rozwiązaniem to, że on przyjdzie i ja jemu dam. Pewnie, no dla niego na krótko, na chwilę, jasne, to jest świetne rozwiązanie, no bo przecież podarowujesz. Tylko na stałe tak się nie da, bo nawet jeśli dzisiaj byłabym osobą, która da, to jutro będę osobą, która musi dać. A jeśli nie dam, to w ocenie tej osoby, której czegoś już nie podarowuję, stanę się osobą niemiłą, niedobrą, niefajną, czyli w jego świecie przestanę podarowywać to, co podarowywałam wcześniej. Daj znać w komentarzu, jak jest u Ciebie, czy na dzisiaj umiesz dokonywać wyborów, zaczynając i dbając o swoje zdrowie. Dla zakończenia tej pracy wspomogę się ostatnią talią, trzecią talią kart, tak, trzecią talią kart z kart kwantowych, kart mocy, takie ładnie nazywa Ksenia, kwantowe karty mocy. I wylosuję kartę, która poproszę, żeby była dla mnie wsparciem i tą informacją taką dopełniającą tą dzisiejszą pracę. Ja sobie, co ja mogę zrobić? Mam dużo rzeczy, zabawek, z których mogę skorzystać. Zabawki to wszystkie karty, które tutaj mam. Więc wyciągam dla siebie i losuję kartę. Ta? Nie. Ta. Ta. Dobra, to będzie karta numer 1. Nie widziałam ja, tylko pokazałam Wam. O, odkryłam puzzle. Jesteś. I mam tutaj jeszcze taką ochotę wybrać trzy. Mam ochotę wybrać trzy puzzle i zaraz prócz tego jednego, który mam. Więc wyciągam nietoperza, wyciągam zawsze Wyciągam, tak sobie tutaj grzebię. <laughs> Wyciągam punkt i wyciągam sowa. O Boże, Jezu, jakie mi mądre rzeczy tu przyszły. Właśnie ta echolokacja, że mam ją zawsze. Jezu, jakie mam ciary. I jest punkt w jakimś, w którym się znajduję, gdzie jestem tak mądra jak ta sowa. Mam mądrość. No i jestem. Jestem w echolokacji, mam ją zawsze. Jest punkt, gdzie jestem mądra. I ostatnia rzecz, a propos tego zdrowia. I teraz czytam Wam, kochani. Kto dziś przed Tobą staje? W tej skrzywdzonej istocie choćby i tej z lustra, szukaj siebie. Tam jesteś. Gdzieś tam schowałaś swoje dobre serce, gdyż dawno temu świat skrzywdził Cię. Receptą na zmianę jest to, byś zaczęła kochać. Kiedy miłujesz i kochasz, nic nie jest straszne. Widzisz i dostrzegasz świat taki, jaki jest. Tam wewnątrz, tam w środku. Złożony z wielu spraw i obowiązków. Pamiętaj, że zawsze jest powód, przyczyna, że świat jest taki, jaki jest. Akceptuj. Ktoś lub coś, sprawy i ludzie doprowadzili do tego, że właśnie sprawiedliwie doświadczają. Zaufaj. Wyrzuć żale, przyjmij światło miłości. Po prostu człowiekiem bądź. Pobiegły mi ciary po ciele przeogromne, kiedy zaczęłam czytać, że świat jest taki, jaki jest, ale ta akceptacja po prostu dana. Akceptuj, bo jesteś nietoperkiem. <laughs> Jose, nietoperek elektroniczny, mordo ulec. <laughs> Jest moment, że w tym punkcie jest ta mądrość. Ale dlaczego ona jest? Bo mój odbiornik nastawiam na połączenie i nie odpowiada wtedy i się nie odzywa moja głowa w ego, tylko wiem, że mówi pole. Pole energetyczne, a ja to przyjmuję i po prostu mówię. Jeśli z czymś się kłócę, wyciągam kartę, opór, akceptacja i jasno powiedziane, kto to gada, dlaczego gada, po co gada, czy jest jeszcze coś więcej? Nie. Jeśli interesuje Ciebie taka praca, jeśli masz ochotę codziennie na odkrywanie swojej przestrzeni, swojego pola i chciałbyś poznać właśnie bliżej te karty, nie tylko te jedne, ale te wszystkie, to ja zapraszam Ciebie do kontaktu.
Opowiem, pokażę, jak można, a co już popłynie, to zależy od Ciebie. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję. Pozdrawiam. Pa.